Cześć, witam na swoim kanale. W dzisiejszym odcinku sobie porozmawiamy o opłatach cmentarnych i omówimy, na jakiej podstawie są pobierane opłaty na cmentarzach. Tutaj najważniejsza jest przede wszystkim ustawa o cmentarzach i o chowaniu zmarłych, która rozróżnia trzy rodzaje cmentarzy. Cmentarze komunalne, gdzie mamy największą ilość orzecznictwa, cmentarze wyznaniowe, potocznie co niektórych nazywane przykościelne czy tam parafialne, a także cmentarze prywatne, bo również takie są. Co prawda niewielka ich ilość, ale również mamy cmentarze prywatne. Zdaje mi się, że niejaki chyba właśnie tam rodzina pana Staraka. Po tym jak zginął na motorówce na Mazurach, to właśnie chcieli go pochować w takim prywatnym mauzoleum. No ale sanepid skontrolował to, no bo chyba nie przypuszczali, że znanych i bogatych również można kontrolować. Ale po kolei. Zgodnie z artykułem siódmym ustęp pierwszym ustawy o cmentarzach i chowaniu zmarłych, prawo do grobu, tak zwane użyczenie lub dysponowanie miejscem grzebalnym przysługuje osobie, która wykupiła to miejsce, a w praktyce to oznacza, że administrator cmentarza, tutaj mówimy o gminie, parafii bądź innym właścicielu zarządcy w przypadku cmentarzy prywatnych, może pobierać za to opłaty. Ale opłaty mogą być wyłącznie pobierane za pierwsze udostępnienie grobu i po drugie za przedłużenie prawa do istniejącego grobu. Co dwadzieścia lat w przypadku grobów tradycyjnych, w przypadku grobów murowanych, zgodnie z artykułem siódmym ustęp drugim ustawy, takiej opłaty za przedłużenie się nie pobiera. No i teraz pytanie, co to jest grób murowany, bo często pojawia się takie pytanie. Grób murowany, potocznie nazywany grobowcem, to rodzaj grobu. Wnętrze, czyli komora grobowa, jest wykonana z trwałych materiałów budowlanych, na przykład cegła, kamień, beton, marmur, a nie tylko z ziemi. W odróżnieniu od grobu ziemnego, w którym trumna spoczywa bezpośrednio w ziemi i jest nią przysypana, w grobie murowanym trumna lub trumny w przypadku grobu wieloosobowego jest lokowana w specjalnym komorze otoczonej ścianami, dnem oraz sklepieniem. W praktyce groby murowane często pełnią funkcję rodzinnego grobowca, umożliwiając pochówek większej liczby osób. Może taki grób murowany być również wniesiony nad poziom gruntu, albo też całkowicie wkopany w ziemię, jednakże zawsze z wyraźnie wydzieloną i zamurowaną komorą. Należy też podkreślić, że opłata nie jest kupnem grobu na własność, lecz wniesieniem należności za możliwość użytkowania grobu przez określony czas. Jakiekolwiek inne opłaty muszą mieć oparcie w tej ustawie i mogą być nakładane jedynie za bezpośredni związek z pochówkiem, przechowywanie zwłok w kaplicy przed pogrzebem, e, przygotowanie grobu do pochówku, miejsce na postawienie nagrobka. W przypadku cmentarzy komunalnych Odpowiedzialny za ich prowadzenie i utrzymanie jest gmina. Podstawę prawną do ustalania opłat przede wszystkim stanowią przepisy ustawy o cmentarzach w związku z ustawą o samorządzie gminnym, która przyznaje Radzie Gminy kompetencje do uchwalania opłat lokalnych i regulaminów. Natomiast uchwała Rady Gminy w sprawie opłat na cmentarzu, ona musi mieć swoje oparcie wyłącznie w przepisach ustawy o cmentarzach i chowaniu zmarłych. No i w tym momencie, jeżeli na przykład by się okazało, że uchwała Rady Gminy pobiera opłaty za rzeczy, za których ustawa o cmentarzach i chowaniu zmarłych nie przewiduje, taką uchwałę Rady Gminy można zaskarżyć do sądu administracyjnego. Efekt będzie taki, że wyrok sądu administracyjnego stwierdzającego nieważność tej uchwały będzie miał skutek wsteczny. No i tym samym jakiekolwiek opłaty pobrane będą podlegały zwrotowi. Innym rodzajem cmentarzy, tak jak powiedziałem, są cmentarze wyznaniowe, parafialne. Ale także tutaj po tą grupę byśmy pociągnęli cmentarze prywatne, bo podstawa do ewentualnego zaskarżenia tych opłat będzie podobna. W przypadku cmentarzy wyznaniowych, tutaj mówię o parafialnych lub prywatnych, ten administrator, czyli tutaj mówimy o parafii, zgromadzeniu zakonnym, czy właśnie jakiś tam zarządca prywatny, ustala opłaty we własnym zakresie, kierując się oczywiście w pierwszej kolejności przepisami ustawy o cmentarzach i chowaniu zmarłych, ale także jakimiś wewnętrznymi regulacjami danej instytucji, na przykład diecezji czy wspólnoty religijnej. Jednakże, tak jak w przypadku cmentarzy komunalnych, jakiekolwiek opłaty muszą mieć swoje oparcie w ustawie o cmentarzach i o chowaniu zmarłych. Także w tym przypadku pobierane są opłaty za udostępnienie miejsca do pochówku, za przedłużenie prawa do grobu w przypadku grobów ziemnych, a ponadto za wykonywanie jakichś określonych usług, czyli kopanie grobu, organizacja pochówku i tak dalej, i tak dalej. Kluczowe jest jednak, że cmentarze wyznaniowe i prywatne muszą stosować przepisy ustawy dotyczące chociażby minimalnych wymogów sanitarnych i zasad urządzania. No i co do tej kontroli przejrzystości opłat. Zgodnie z prawem ustawy powinny być jawne i dostępne dla osób zainteresowanych. I tutaj w praktyce, jeżeli istnieją wątpliwości co do zasadności pobieranych opłat przez takie cmentarze wyznaniowe, prywatne, można w pierwszej kolejności oczywiście zwrócić się do zarządcy wskazaniem podstaw prawnych, jaki jest, a bądź w przypadku chociażby tych cmentarzy wyznaniowych do właściwej kurii, bądź władz zwierzchnych danej wspólnoty wyznaniowej i wtedy ewentualnie je zaskarżyć. W przypadku cmentarzy wyznaniowych, czyli parafialnych, które należą do kościołów lub innych związków wyznaniowych, ustalenie opłat za miejsce do pochówku lub usług cmentarnych Co do zasady podlega regulacjom wewnętrznym danej wspólnoty wyznaniowej oraz ogólnym przepisom ustawy o cmentarzach i chowaniu zmarłych. To jest z tego względu możliwość skutecznego zakwestionowania skażenia opłaty na takim cmentarzu wygląda inaczej niż w przypadku cmentarzy komunalnych. Przede wszystkim cmentarz wyznaniowy jest własnością kościoła lub związku wyznaniowego, a jego zarząd i regulaminy, w tym cennik, wynikają z wewnętrznych przepisów danej instytucji. No i jaka jest podstawa do kwestionowania takich opłat? Kiedy jest to możliwe? No to jest wtedy, kiedy takie opłaty byłyby sprzeczne z powszechnie obowiązującymi przepisami prawa. Tak? Czyli jeżeli byłyby sprzeczne z ustawą o cmentarzach i chowaniu zmarłych, na przykład przekraczałyby dopuszczalny zakres dopuszczalnych należności, czy wprowadzałyby opłatę za przedłużenie grobu murowanego, można byłoby podjąć, rozważyć podjęcie kroków prawnych. Czyli w przypadku chociażby takich opłat za groby murowane, można byłoby to zakwestionować na podstawie artykułu pięćdziesiątego ósmego Kodeksu Cywilnego, zgodnie z którym taki regulamin wprowadzający opłatę, która jest sprzeczna z ustawą, byłaby, jest nieważny z mocy samego prawa. Zgodnie z artykułem pięćdziesiątym ósmym paragraf pierwszy Kodeksu Cywilnego, czynność prawna sprzeczna z ustawą lub mająca na celu obejście ustawy jest nieważna, chyba że właściwy przepis przewiduje inny skutek. W szczególności ten, iż na miejsce nieważnych postanowień czynności prawnych wchodzą odpowiednie przepisy ustawy. Także zgodnie z paragrafem drugim nieważna jest czynność prawna sprzeczna z zasadami współżycia społecznego. Tutaj w przypadku zasad współżycia społecznego istotnym argumentem może być nadmierna bądź rażąco wygórowana stawka, która w praktyce uniemożliwiałaby pochówek. Wówczas można rozważyć, czy nie dochodzi do nadużycia prawa podmiotowego, czy sprzeczności z zasadami współżycia społecznego, zgodnie z artykułem piątym Kodeksu Cywilnego. Tutaj mówię to w przypadku zwłaszcza cmentarzy prywatnych. Także należałoby stwierdzić, czy taki regulamin cmentarza, czy takie opłaty miałyby swoje uzasadnienie w regulaminie lub wewnętrznych przepisach. Oczywiście te również muszą być zgodne z ustawą. Natomiast zwykle taka parafia lub inny zarządca cmentarza ma regulamin, w którym opisuje, jakie opłaty i w jakiej wysokości pobiera. Jeżeli opłata nie ma uzasadnienia w tych wewnętrznych przepisach albo stoi z nimi w sprzeczności, można zażądać od zarządcy wyjaśnień i odstąpienia od nałożenia takiej opłaty. Także kiedy pobieranie opłaty w przypadku cmentarzy wyznaniowych bądź prywatnych byłaby bezprawne. Wtedy, kiedy, kiedy byśmy mieli do czynienia z dyskryminacją bądź nierównym traktowaniem, w przypadku gdyby wysokość opłat byłaby różna w zależności od kryteriów bezprawnie dyskryminujących, na przykład narodowości, wyznania, płci, poglądów politycznych czy innych niedozwolonych różnicowań. Warto rozważać, czy nie doszło do naruszenia także przepisów antydyskryminacyjnych, choć w praktyce takie sprawy raczej rzadko trafiają do sądu. Ja osobiście nie znalazłem, zwłaszcza gdy one dotyczą wewnętrznych instytucji kościelnych.
wewnętrznych kościelnych regulacji. No i słuchajcie, gdzie i w jaki sposób można zaskarżyć taką opłatę? W przypadku cmentarzy wyznaniowych, w przypadku cmentarzy parafialnych, no przede wszystkim w pierwszej kolejności, no ja bym proponował tą drogę wewnątrzkościelną, tak? Czyli należałoby się zwrócić do proboszcza w przypadku parafii albo do innego podmiotu zarządzającego cmentarzem z żądaniem wyjaśnienia podstawy prawnej takiej opłaty. Jeżeli to nie przynosi żadnego skutku, można oczywiście wysłać pismo do kurii diecezjalnej w przypadku Kościoła katolickiego lub właściwych władz danej wspólnoty wyznaniowej, powołując się na niezgodność pobieranych opłat z wewnętrznymi kościelnymi przepisami lub zasadami współżycia społecznego. Jeżeli to nie przyniesie skutku, można pomyśleć nad postępowaniem cywilnym, nad pozwem cywilnym. Opłaty na cmentarzach wyznaniowych i prywatnych mają charakter cywilnoprawny. To jest rodzaj umowy o udostępnienie miejsca na cmentarzu. Więc jeżeli ktoś uważa, że żądana opłata jest bezzasadna lub rażąco wygórowana, może rozważyć wytoczenie powództwa cywilnego przed sądem powszechnym, na przykład w zakresie ustalenia nieistnienia obowiązku zapłaty lub o zwrot nienależnie pobranej opłaty.